Cmentarz na Podedworzu przetrwał krótko przede wszystkim z tego powodu, że tam był trudny dojazd. Ulica Trudna wyraża dokładnie charakter tego miejsca, więc do tego cmentarza kondukty dostawały się z dużym trudem i tonęły w tych błotach ulicy Trudnej. W związku z czym biskup Tarnowski, Amand Janowski zwrócił się do władz państwowych austriackich, jak również do władz miejskich Bochni o wyznaczenie nowego terenu. I ten teren wyznaczono na Solnej Górze. <clears throat> Proszę Państwa, niech nas nie myli ta nazwa, bo ta droga jest sztucznym rozdzieleniem tego, tego, tego stoku pod nazwą Solna Góra. Ale ten cmentarz wtedy znajdował się dokładnie poza miastem. Jeżeli Państwo dzisiaj idziecie przez planty selinarne, to musimy mieć świadomość, że to był właściwie koniec miasta, ulica Oracka, tamtego miasta. Ulica Oracka zamykała go od strony północnej i ten teren, który, na którym cmentarz założono, pochodził zarówno z, był, był, był w posiadaniu wcześniej zarządu Żupy Solnej, jak i również cechu krawców, którzy zapewne równoważne grunty w innym miejscu miasta ten teren odstąpili. Ten pierwszy cmentarz był założony w rejonie, o, tutaj mniej więcej, a ściślej tam, gdzie znajduje się dzisiaj kaplica Grób Księży, późniejsza. Ten zarys tego cmentarza widać na planie Bochni z roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego. Ta część również stara, to mamy tutaj ten teren, ale ten cmentarz nieustannie się rozrastał. Zwłaszcza że w wieku dziewiętnastym, już w pierwszej połowie, ale zwłaszcza w drugiej, zaznaczył się coraz wyraźniej tendencja do kultu grobów. Wcześniej zmarli byli chowani wokół kościołów i często te pochówki były nieoznaczone nawet czasem krzyżem, nie mówiąc już o napisach epitafijnych, tablicach. W związku z czym ci zmarli pozostawali anonimowi. Nie będę wchodził w ten problem cmentarzy przykościelnych, bo to jest zupełnie inna rzecz. W każdym razie to zalecenie o konieczności tworzenia cmentarzy pozakościelnych wynikało przede wszystkim ze względów sanitarnych, żeby usunąć ten, to, to z, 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 ze ścisłego centrum, ze ścisłego centrum miasta. Yy, otóż w dziewiętnastym wieku zaczyna się to, co dzisiaj doszło chyba do apogeum, czyli indywidualizacja yy, grobu.
Dzisiaj Państwo właściwie trudno sobie wyobrazić grób, który nie ma oznaczenia, który nie ma napisów, przynajmniej tych podstawowych. Proszę Państwa, no jest to duży teren ze względu na to systematyczne powiększanie, ponieważ nigdy nie był to cmentarz o pełnym założeniu od samego początku. Ma on takie dość interesujące ukształtowanie. Ma też sporo jeszcze starodrzewu, chociaż są ludzie, którzy nie lubią drzew na cmentarzach, wskazując na ich funkcje zaśmiecające, jakby pod, podważające płyty nagrobne. No ale musimy pamiętać o tym, że kiedyś te drzewa rosły na obrzeżu cmentarza, a później, kiedy ten cmentarz był poszerzany, kolejne etapy, to wówczas te drzewa znalazły się pośród nagrobków. Rzeczywistość cmentarna jest taka, że mieszają się tutaj nagrobki starsze i nagrobki y, późniejsze, a nawet całkiem współczesne. Ale chciałbym Państwu zwrócić na ten bezimienny, można powiedzieć, y, y, na tą mogiłę zbiorową, zwieńczoną, zwieńczoną y, tą y, kamienną formą, tą betonową formą. To jest miejsce, gdzie zginęło około sześciuset ludzi, Polaków, Żydów, którzy byli przez, którzy zostali przez Niemców albo pochwyceni w łapankach, albo w pościgach, albo przejęci z pociągu pomiędzy Krakowem a Tarnowem. Ta tablica bardzo lakonicznie o nich mówi, ale musimy sobie uświadomić, że było to miejsce niewyobrażalnej tragedii. Wiele ciekawych opisów można byłoby cytować z tej rzeczywistości tamtego, tej dramatycznej rzeczywistości tamtego czasu. Czytając relację ówczesnego grabarza Groblickiego, który przecież tutaj w pobliżu miał swój dom i który był świadkiem tych rozmaitych strasznych rzeczy, które się tutaj działy. W tym roku, proszę Państwa, także upływa, upłynęła we wrześniu setna rocznica śmierci twórcy tej orkiestry, Antoniego Langera. Yy, przypomnę, również mamy ulicę w naszym mieście noszącą jego imię. Bardzo interesującej postaci, ponieważ to właśnie on w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym założył w Bochni, w, w kopalni orkiestrę. Przybył do Bochni z Czech, urodził się w Litomierzycach. Niektórzy mówili, że ukończył konserwatorium w Pradze, co nie byłoby dziwne, zważywszy na fakt, że jego dziełem było dwieście utworów muzycznych napisanych, w tym także jakieś takie formy większe.
Był autorem świetnych w swoim czasie podręczników do gry na skrzypcach. Jednym słowem taką postacią w Bochni niesłychanie ważną. A jak wyglądał, to zobaczcie Państwo. Tak wyglądał Antoni Langer, który zmarł w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Troszeczkę dzisiaj młodziej ludzie wyglądają, ale wzorem najjaśniejszego pana, Franciszka Józefa Pierwszego, cesarza, również te takie krzaczaste bokobrody na pewno go nie odmładzały. Tutaj mamy właśnie nagrobek Andrzeja Furdzika. Proszę Państwa, kiedy mówiłem na początku, że na cmentarzu widać jak w lustrze miasto, jego strukturę społeczną, funkcję ludzi, którzy je pełnili, to ten nagrobek jest idealnym przykładem. Czy dzisiaj widać na nagrobkach zmarłych górników coś takiego? Proszę Państwa, to był zawód, który był zawodem chluby, przy, przekazywany przez pokolenia. W Bochni ten zawód cieszył się ogromnym prestiżem, był bardzo doceniany przez społeczeństwo i często Państwo zobaczycie jeszcze na tych starych nagrobkach właśnie symbole górnicze, skrzyżowane kilofy, skrzyżowane młotki i również napisy. Nie tylko C K Radca Górniczy, no bo to było dobrze napisać, to było coś, co na pewno wyróżniało taką postać społeczności, bo przecież wysoka funkcja, ale również są inne, sztygar, górnik, także inne zawody są przedstawiane na tablicach epitafijnych. Ludzie identyfikowali się z tym zawodem i niezależnie jaki to był zawód, byle dobrze pełniony, był powodem do takiego napisania. O, tak życie spędziłem i tak go przepędziłem, dobrze go przeżyłem, z pożytkiem dla społeczeństwa także. Ten nagrobek, jak powiedziała mi pani Janina Kęsek, z, która przewodniczy temu komitetowi ratowania zabytkowych, zabytkowych nagrobków, ten nagrobek być może w przyszłym roku z tych środków, które zostały zebrane w tegorocznej zbiórce, będzie mógł być odnowiony. A warto, ponieważ jest niezwykłym paradoksem, ja to już mówiłem podczas jednej z poprzednich takich naszych wycieczek po tym miejscu, jest to niezwykły paradoks, który jest, proszę Państwa, jakby ilustracją no, takiego życiowego paradoksu, że człowiek, który wykony, wykonywał przez całe lata nagrobki tylu ludziom, który posiadał od tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku renomowany zakład kamieniarski, warsztat rzeźby artystycznej, zakład rzeźby artystycznej, yy, zdobywający złote i srebrne medale na wystawach w Lwowie, Krakowie i Tarnowie. Wojciech Samek no, ma taki rozsypujący się nagrobek. On się łuszczy, On się łuszczy, proszę Państwa, i ta górna część już jest mocno złuszczona. Miejmy nadzieję, że uda się ten nagrobek jakoś zabezpieczyć. Jeżeli chodzi o Wojciecha Samka, no proszę Państwa, mnie by brakło tutaj czasu naprawdę, gdybym chciał tylko wy, wy, wyliczyć jego najważniejsze realizacje, bo przecież tak, ta wspaniała kamieniarka, która tam się wprawdzie sypie na tym budynku przy ulicy Konstytucji trzeciego Maja, o której mówiliśmy, kamieniarka na budynku gimnazjum. Ta rzeźba tego dżentelmena w czamarze, który siedzi przy ulicy Regis i wznosi kufel piwa, to przecież to także jest dzieło Wojciecha Samka. Ale z rzeczy takich bardziej prestiżowych to pewne działania przy kościele w Łapczycy, między innymi ołtarz główny tego kościoła Kazimierzowskiego w Łapczycy, przy Via Regia Antiqua. To zresztą wiele nagrobków na tym cmentarzu, to wiele nagrobków na cmentarzach w okolicach Bochni i właściwie w całej dawnej Galicji. Zmarł w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. Inny w kontekście tych, które widzieliśmy, także w, jeżeli chodzi o formę, mianowicie takie nagrobki zaczęły się pojawiać w drugiej połowie wieku dziewiętnastego. Jest ich na tym cmentarzu kilka, kiedy w użyciu kamieniarzy znalazł się grani, szwedzki granit czarny i, i szary. To jest nagrobek y, dwóch burmistrzów bocheńskich. Dwóch w jednym grobie. Y, Pierwszy to Antoni Brandt, y, który był burmistrzem y, wcześniej, y, jeszcze w wieku dziewiętnastym. Natomiast jego zięć, Robert Hahn, wspominaliśmy go już dzisiaj, był burmistrzem w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego. Z Antonim Brandtem wiąże się dom nazywany kiedyś Brandówką. To jest dom, proszę Państwa, oznaczony przy ulicy Kazimierza Wielkiego, oznaczony numerami szesnaście przez dwadzieścia dwa. Dzisiaj Centrum Bankowe przy ulicy Kazimierza Wielkiego z takim parkingiem. To są jedyne parkingi, które posiada, jedyne miejsca parkingowe, które posiada kilkanaście banków w Bochni. Amerykanie zrywają boki na taką informację, no ale tak jest. Jak się Państwu podoba projekt sarkofagu wykonany przez Matejkę? Tyle razy się chodzi przez to tutaj koło tego nagrobka, prawda? Nie mamy takiej świadomości na co dzień. Otóż ten sarkofag właśnie został, znaczy nagrobek w formie sarkofagu został zaprojektowany przez Jana Matejkę. Matejkę, jak już wspomnieliśmy, szwagra Leonarda Serafińskiego, który tutaj jest pochowany. O, Serafiński to jest bardzo ważna postać dla Bochni połowy dziewiętnastego wieku.
Prawnik, wcześniej zarządca dóbr wiśnickich, ale później związany przede wszystkim z Bochnią, marszałek powiatu bocheńskiego, honorowy obywatel miasta Bochni, chyba pierwszy z Polaków, bo, bo wcześniej to otrzymywali ważni urzędnicy austriaccy takie tytuły, które, który, proszę Państwa, żył naprawdę w wielkiej przyjaźni z Janem Matejką. Matejko namalował jego okazały portret. Można go było obejrzeć w Bochni dwa lata temu podczas wystawy Jan, <coughs> Jan Matejko i Bochnia. Ale przede wszystkim ci ludzie się z sobą przyjaźnili. I to właśnie, jeżeli mówimy dom Matejki przy ulicy Bernardyńskiej, to raczej mówmy dom Leonarda Serafińskiego, którego odwiedzał Matejko. Matejko ożenił się chyba mniej szczęśliwie niż Leonard Serafiński, ponieważ wiele jest rozmaitych informacji, że czasem życie nie jest łatwe. Natomiast Leonard Serafiński przede wszystkim zasłużył się jako postać próbująca Bochnię odnawiać po okresie pewnego zastoju. I właśnie z tej inspiracji matejkowskiej i Serafińskiego zrodziła się decyzja Rady Miasta Bochni z dwudziestego czwartego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, która mówiła o wzniesieniu pomnika. Bardzo piękne przedstawienie przedstawili uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego właśnie niedawno, rekonstruujący to wydarzenie pomnikowe. No więc miejmy świadomość, że oprócz tych tutaj nagrobków, które zostały wykonane czy przez Samka, czy przez innych kamieniarzy bocheńskich, to również mamy coś, co nam pokazuje jakby wyższy trochę poziom artystyczny. Chciałem Państwu pokazać taki nagrobek ważnej postaci, z, e, która żyła w kilku epokach, można powiedzieć, historycznych, mianowicie e, Ignacy Frey. Tutaj mamy symbol górniczy, a więc od razu widzimy, że był to, że był to człowiek związany z żupą solną. Otóż Ignacy Frey to był niezwykle ofiarny społecznik. Ja właściwie nie znalazłem żadnego sprawozdania z żadnej z liczących się wówczas organizacji, stowarzyszeń działających na terenie Bochni, która, w której nie byłby on członkiem. Przede wszystkim był niezwykle ofiarnym działaczem Bocheńskiego Sokoła, w tym czasie potęgi organizacyjnej Towarzystwa Gimnastyczno-Strzeleckiego Sokół, które Zbudowało i siedzibę Sokoła, i zbudowało pola sportowe, które do dzisiaj zresztą są kontynuowane poprzez Bocheński Klub Sportowy czy Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. To są właśnie te tereny Sokoła. A jednocześnie ten człowiek był w pewnym czasie wiceburmistrzem Bochni. Bardzo zasłużył się w końcu lat, w końcu dziewiętnastego wieku jako obrońca żupy solnej przed myślą zlikwidowania, jaka zalęgła się w, w umysłach austriackich ministrów skarbu. Wówczas z dużym poświęceniem argumentował na rzecz utrzymania tego podstawowego dla miasta zakładu pracy, a jednocześnie w czasie pierwszej wojny światowej ukrył wiele bardzo cennych zabytków związanych z funkcjonowaniem kopalni, rękopisy, mapy salinarne, sztandar górniczy i wiele innych ciekawych rzeczy świadczących o tożsamości. Był jedynym sokołem, czyli członkiem sokoła konnym w Bochni, czyli on jedyny mógł jeździć na koniu, pozostali druhowie sokoli maszerowali. Na pierwszy rzut oka wyróżnia się forma. Nie tylko myślę o formie architektonicznej nagrobków, ale również myślę o w znakomitym stanie utrzymania tych nagrobków. Jeżeli ktoś z Państwa wcześniej tutaj chodził, to mógł zobaczyć, że nie znajdowały się one w dobrym stanie. Otóż dzięki prowadzonej od kilkunastu już chyba lat kweście przez Komitet Ratowania Zabytkowego Cmentarza Stowarzyszenia Bochniaków, Miłośników Ziemi Bocheńskiej, z tych środków, które zbierane są pierwszego listopada na cmentarzu, właśnie tenże komitet konserwuje nagrobki. Jest to działalność niesłychanie chwalebna. Zwróćcie Państwo uwagę, tam ktoś mi właśnie zwrócił uwagę na jeden z nagrobków, na Antoniego Neusera. I porównajcie Państwo, jak piękne mogłyby być liczne nagrobki na tym cmentarzu, gdyby tych środków było więcej. Ale teraz wróćmy do y, y, ludzi, którzy zostali tutaj pochowani. No, to jest postać wielka, Józef Turek, wielka postać dla Bochni. Nawet nie ma swojej ulicy, ale ma swój plac, Plac Turka. Proszę Państwa, Józef Turek, burmistrz Bochni przez wiele lat, także założyciel w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym Ochotniczej Straży Pożarnej, jednej z pierwszych w Galicji, <clears throat> i człowiek ofiarny, który swój teren położony pomiędzy ulicą Kazimierza Wielkiego a Babicą ofiarował miastu. I na tym terenie przez długi czas było miejsce postoju furmanek, które przyjeżdżały do Bochni na targ.
A w pierwszej połowie dwudziestego wieku założono tam park, który w ostatnich latach został odnowiony. Kiedyś miał różną sławę, ale dzisiaj chyba ta sława od niego powoli odchodzi. Więc Plac Turka to jest dzieło Józefa Turka. Rozmawiałem też z, ze strażakami z Państwowej Straży Pożarnej w Bochni, którzy ciągle odwołują się w swoich historycznych odniesieniach właśnie do tej postaci Józefa Turka jako ojca Straży Pożarnej. I proszę Państwa, postać, która z Bochnią była związana w ostatnich latach życia, ksiądz Maksymilian Stanisławski, który był uczestnikiem powstania listopadowego, odznaczony Krzyżem Virtuti Militari, tutaj dokończył swój żywot. Takich nagrobków powstańców listopadowych jest na tym cmentarzu jeszcze kilka. Zwróćcie też Państwo uwagę na kamieniarzy. Oni sygnowali swoje prace w tym miejscu. Tutaj mamy znanego, dzieło znanego kamieniarza krakowskiego Hochstima. Można jeszcze spotkać na tym cmentarzu kilka jego nagrobków. One odznaczają się taką klarowną, klarowną, szlachetną formą, ale mamy tutaj również przykład miejscowego kamieniarstwa. Franciszek Skowronek w Bochni. To był uczeń Wojciecha Samka, który później otworzył swój warsztat kamieniarski i proszę Państwa, tworzył takie formy. W piaskowcu, to prawda, kamieniu nietrwałym i narażonym na no, intensywne działanie czynników atmosferycznych, ale jakże, jakże pięknym. Bochnię na przełomie tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego siedemdziesiątego szóstego roku dotknęła olbrzymia tragedia. Państwo dzisiaj na pewno także nadsłuchujecie o tych wydarzeniach dramatycznych, które łączą się z pracą w kopalni. Proszę sobie wyobrazić to miasto, które liczyło wówczas osiem, osiem i pół tysiąca mieszkańców, które obiega wieść, że oto <clears throat> w kopalni soli ginie dziesięciu górników i dwóch wyższych urzędników górniczych. Edward Widniakiewicz, przypomnę, mamy ulicę, nos-, która nosi jego imię, również Andrzej Furdzik, ówczesny wyższy radca górniczy, no i górnicy. Pożar, który wybuchł w polu szybu Sutoris, który doprowadził do niezwykle dramatycznych wydarzeń, przepalenia liny, runięcia windy i w rezultacie był gaszony przez kilka miesięcy. Ten Ten obelisk, ten pomnik wzniesiono po wielu latach. Windakiewicz jest pochowany w Wieliczce, Furdzik jest pochowany gdzie indziej, ale tu spoczywają górnicy i stosowne inskrypcje na tym granitowym obelisku mówią właśnie o tym tragicznym wydarzeniu.